Dzień dobry Państwu, właśnie wracam sobie do domu nowym nabytkiem firmowym, a konkretnie nowym busem. I stwierdziłem, że temat kupna nowego, nowego używanego busa do firmy to jest fajny temat na taką luźną pogadankę. A że musiałem zrobić sobie lekką pauzę, no, podczas trasy, no to stwierdziłem, że można sobie pogadać troszkę i odpocząć. Na początek wypadałoby wyjaśnić, dlaczego stwierdziłem, że potrzebuję nowego busa. Dotychczas jeździłem Citroenem Jumpy drugiej generacji, dwa tysiące siódmy rok, yy, silniczek jeden sześć, no prawdziwa bestia, no ale powiedzmy sobie szczerze, no na moje wymagania yy, spokojnie wystarczało. Ekonomiczne autko, nawet spoko, ale stwierdziłem z czasem, że no paka by mogła być troszkę większa, już nie powiem, że wyższa, ale na pewno dłuższa, bo tam jest takiego efektywnego załadunku no dwa metry, nie? No, a z racji tego, że płyty czy takie typowe rzeczy, no to to jest płyta ma dwa sześćdziesiąt, no to ci wystaje, potem profile i tak dalej, i tak dalej, bo ja, ja dość często po prostu kupuję materiał i go dowożę na robotę, więc stwierdziłem, że można już coś na ten temat myśleć. Druga rzecz, i to taka bardziej poważniejsza, to jest po prostu to, że ten bus zaczął się sypać. Swoje latka miał, e, tam już był robiony swap silnika, bo tam, tam wszystkie już błędy zaczęły wyskakiwać. E, nie było klimatyzacji, a co w dzisiejszych czasach jest już, no, no jest to uciążliwe. Lato jest ciepłe i, i no, siedzenie w takim aucie, czy jeżdżenie takim autem bez klimy to jest uciążliwe. Progi zaczęły gnić, ogólnie no blacharka, wszystko to zaczęło już gnić do tego stopnia, że no nie było to już takie mm, opłacalne w naprawach. No ogólnie autko zaczęło się sypać.
Co za przypadek?
No i stwierdziłem, że trzeba coś nowego. I po takich głębszych perturbacjach myślowych wybór padł na powiedzmy auta typu Jumper, Boxer i tak dalej, nie? Czyli H dwa, L jeden i tak dalej. Takie busy mm, krótkie, znaczy krótkie, no paka by musiała mieć te dwa sześćdziesiąt, ale żeby można było na niej stanąć. I taki był plan, taki był plan, taki był zamysł, jeżeli chodzi o y, tego typu auta. Stwierdziłem, że już nie chcę brać, no nie powiem, że tanich szrotów, ale no nie chcę, chcę wziąć coś porządniejszego, nie?
O kurwa!
Budżet, jaki sobie założyłem, to takie no siedemdziesiąt tysięcy, żeby do tej kwoty, siedemdziesiąt tysięcy brutto, żeby do tej kwoty coś kupić, rocznik plus minus dwa piętnaście, a najlepiej takie dwa siedemnaście, żeby to było w miarę, mm, w miarę nowe, nowoczesne i tak dalej. I e, zakres, nazwijmy to poszukiwań, to było sto kilometrów e, ode mnie, no to ja jestem z Pszczyny, no to Rybniki, Katowice, Dąbrowy i te wszystkie okoliczne mm, wioski i miasta były brane pod uwagę. I chciałem to zrobić tak, że no nie miałem, otwarcie wam mówię, że nie miałem całej, całej kwoty, chciałem to e, wspomóc się po prostu leasingiem i stwierdziłem, że szukam opcji właśnie leasingowania tego wszystkiego, nie? Bo stwierdziłem, że sobie jeszcze to wrzucę leasing w koszta, to znowu będzie troszkę taniej i tak dalej, i tak dalej, nie? I sobie zacząłem to szukać i <laughs> powiem wam, tak skracając to mocno, to jest tragedia. To, że ogłoszenia rozmijają się z rzeczywistością, to jest nagminne. To jest po prostu no, nagminne. To, że w ogłoszeniach wam podają, że to jest teoretycznie cena, e, znaczy teoretycznie, no piszę w ogłoszeniu cena sześćdziesiąt ileś tysięcy i pisze, że to jest brutto. Przyjeżdżasz? Nie, to jest jednak netto, nie? I kurde, taka gadka sratka. No kurde, tak jawnie lecą ci w bambuko. E, był kiedyś, e, czy swego czasu taki no, śmieszny filmik na internecie, jak mafia kupuje sobie film. I naprawdę już byłem tak zdesperowany w niektórych momentach, jeżdżąc po tych komisach, po tych ludziach, że to jest, no, naprawdę chciałem zrobić tak samo jak w tamtym filmie, nie?
Jeżeli by się okazało, że pan się jakoś znacząco minął z prawdą w tym ogłoszeniu, to tam panu tylko dymiąca dziura w ziemi zostanie z posesji. To niech się pan nie fatyguje.
Znaczy się jechać nie trzeba.
Nie, dlaczego? Sprawa jest do, do negocjacji.
Czasami poziom bezczelności tych ludzi to była, no, masakra. Najlepsze było to, e, jak zajechałem, bo oczywiście ja, ja jestem użytkownikiem samochodów, a nie mechanikiem i sobie jeździłem z mechanikiem. Mój sąsiad jest mechanikiem, Autogałuszka, taka kryptoreklama. Jeżeli chcecie, to jesteście ze Śląska, to się odezwijcie, Autogałuszka. E, to jest akurat mój mechanik, mój były sąsiad, o, tak wam to powiem. I sobie z nim jeździłem i e, wybraliśmy auto tam bodajże za sześćdziesiąt osiem tysięcy. To był Jumper, dwa osiemnaście rok, no super duper fantastico, nie? Z ogłoszenia. Pewnie to ogłoszenie jeszcze jest. Najwięk- chyba największy autokomis w Rybniku, jeżeli chodzi o mm, auta dostawcze, nie? Przyjeżdżamy tam to obejrzeć. E, oczywiście w tym komisie też było, nie? No bo e, cena tam była bodajże e, pięćdziesiąt ileś tysięcy brutto, to było na Otomoto, a mm, finalnie właśnie okazywało się, że to było sześćdziesiąt osiem tysięcy, więc znowu różnica w cenie, bo to Allegro, się Allegro Otomoto, inaczej coś tam porobiło, inne pierdoły, no takie gadki sratki, nie? Ale dobra, przyjeżdżamy tam.
No wizualnie to się już tam delikatnie rozmijało, nie? No delikatnie, bo delikatnie, ale się to rozmijało, nie? Auto w ogóle nie umyte, to jest po pierwsze. Druga rzecz, gadałem dzień wcześniej i ja, i mechanik, że tam będziemy i będziemy chcieli obejrzeć to auto, nie? Auto, akumulator yy, wyładowany totalnie, wszystko musiało lecieć ze startera. Wszystkie kontrolki, jakie się dało, się świeciły, nie? Łącznie akumulator świecił, e, olej świecił, AdBlue świeciło. No multum tego było. To pan doleje, to pan tamto zrobi, to się doleje, to się, e, to bo to, to było zapieczone, to sobie tutaj stało, tu sram to, owam to. I potem takie gadki, sratki z tego wszystkiego wychodziły, nie? No ale dobra, stwierdziliśmy, no przyjechaliśmy, nie wiem ile jest z Pszczyny do Rybnika, no ale powiedzmy tak, no ile tam, nie całą godzinę sobie jechałem, no to stwierdziłem, dobra, przejedziemy się na stację diagnostyczną. Oczywiście paliwa tyle, co kot napłakał, ale dobra, dojechaliśmy na stację diagnostyczną, wycieki, wyciek z turba, a, oczywiście wyciek z turba, ogólnie jakiekolwiek wycieki były, to jest yy, standardowa rzecz w tym modelu. Obojętnie jaki model byście nie wzięli, yy, odpowiedź sprzedawcy, to jest standardowa usterka w danym modelu. One tak mają, to za chwilę się zgubi, bo to stało, bo to sram to, owam to. No ja pierdzielę. Ale dobra, były ten wyciek. E, no i tak z mechanikiem e, obgadaliśmy, że no finalnie dałoby się to auto wziąć. Ale trzeba do niego sobie troszkę włożyć, znaczy troszkę włożyć. E, filtry, oleje, mm, rozrząd by trzeba było zmienić, takie no typowe rzeczy, jak kupujecie auto. Do tego nowiutki akumulator, opon to praktycznie już tam nie miało, więc opony też e, wchodziły praktycznie do kupna. No i tak policzyliśmy, że tak czwórka, piątka by trzeba było sobie do tego mm, dorzucić, nie? Więc y, idziemy do, do biura, gadać, jak to tam wygląda z tą ceną. Pan wielce liczy, znaczy powiedzieliśmy oczywiście e, swoje uwagi i tak dalej. I pan <laughs> bierze kalkulator i ewidentnie, wiecie, no coś tam cyka, cyka, cyka sobie w tym kalkulatorku. I pytam się tego jak finalnie, ja nie lubię się targować. Finalnie ile chcesz za to auto, ile możesz opuścić z racji właśnie na te wszystkie mankamenty i tak dalej, nie? Auto sześćdziesiąt osiem tysięcy brutto. I co usłyszałem? No dwieście trzysta złotych.
Ile?
Auto z takimi usterkami, z usterkami typu niewiadomymi, bo to nie wiadomo, czy ten e, czujniki oleju, bo był niski po, e, poziom oleju, kiedy tam było wszystko robione i tak dalej. To jest dużo takich niewiadomych. Z tego turba się lało, nie lało.
Albo to była pierdoła, albo to nie była pierdoła i to można było się wkopać w każdą stronę, nie? I gościu ci gada w aucie za sześćdziesiąt osiem tysięcy, że on ci spuści dwieście trzysta złotych i to jest maks, nie?
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Ogólnie, w skrócie, wyśmialiśmy go i tyle nas widzieli. Ale no, ogólnie, jeżeli chodzi o stany techniczne aut, ja rozumiem, szukam blaszaków, yy, czy furgonów i tak dalej, nie wiem, jak to tam jest w kategoriach yy, pisane, jeżeli chodzi o wyszukiwarki, ale ta blacha, te auta nie muszą być piękne, bo to są auta dostawcze, ale niektóre modele, powiedzmy te dwa piętnaście wzwyż, przecież niektóre modele naprawdę wyglądały, jakby były, nie wiem, stoczone z górki, jakby się skulały z górki i kurde, ktoś się za chwilę wystawi na, na ogłoszenie. No to jest tragedia, po prostu to była tragedia. Yy, I co najlepsze, no ja nie powiem, ja bodajże Jumpiego swojego kupywałem za piętnaście dwadzieścia tysięcy, ale tak jak mówię, to było, było sześć lat temu. I ceny masakrycznie podskoczyły teraz do góry. Więc no, jeżeli chodzi o Jumpy e, nowszej generacji, Jumpy, Scudo, co tam jest jeszcze jest? Peugeot Partner? To jest praktycznie ta sama buda. No to to już macie w okolicy tych trzydziestu tysięcy. Patrząc na to realnie, no to z przodu macie troszkę techniki, jeżeli chodzi o <laughs> umiejscowienie w samochodzie, a reszta to jest zwykły kawałek metalowej puszki. I te ceny wychodzą masakryczne, a kurde, żeby to jeszcze było w jakichś przystępnych e, wizualnie opcjach. Nie. Wiecie co, kolejną rzeczą jest taki, wszystko jest udawane, tak masakrycznie udawane. Powiedzcie mi tak, ja kupiłem pierwsze te swoje Jumpy z przebiegiem sto siedemdziesiąt sześć tysięcy. Ja nim obecnie mam teraz nakulane ponad trzy stówki. Trzy stówki mam nakulane, czyli sto trzydzieści tysięcy ja przejechałem przez te pięć lat. Przyjmijmy, że to było te pięć lat. Auto, które ma na przykład dziesięć lat yy, i jeździło yy, jako brygadówka, czy jako dostawczak i tak dalej, ono nagle ma nakulane sto pięćdziesiąt tysięcy. No kurde, no jak? No przecież to się dało łatwo policzyć. No kurde, to jest takie cygaństwo na każdym kroku, że, że no, no głowa mała, nie? Finalnie wyszło to nawet dobrze, jeżeli to chodzi o tą całą sytuację, bo najbardziej byłem napalony na tego Jumpera. Jumper za sześćdziesiąt osiem tysięcy, żeby go wziąć na leasing i tak dalej. Byłem tak załamany tą sytuacją i tymi poszukiwaniami z tym, z autami, że stwierdziłem, mam to w dupie, bo nie wiem, czy wiecie, biorąc leasing, ja wam powiem, jak ja to miałem, nie? Bo się o wszystko orientowałem. Auto sześćdziesiąt osiem tysięcy, rocznik bodajże tam był dwa osiemnaście.
E, rata by mnie wychodziła coś koło tysiąc dwieście złotych. tysiąc dwieście złotych brutto. Mm, oczywiście ja bym to sobie jeszcze w koszta wrzucił, ale co mnie najbardziej przerażało? Ubezpieczenie. Ubezpieczenie na rok wychodziłoby mnie, bo miałem już policzoną tą całą ofertę leasingową, to jest cztery tysiące złotych na rok. Na cztery lata leasingu, no to macie szesnaście tysięcy za samo ubezpieczenie. I cieszę się, że nie kupiłem tamtego auta, że wyszło z tym autem tak, jak to wyszło, bo kurde, nie wiem, wtedy jakoś to byłem tak załamany i dotarło do mnie, że yy, wyłamałbym się ze swojej zasady. A od kilku lat mam taką zasadę, że kupujesz tylko to, na co cię stać i na co masz gotówkę, nie? A wtedy by tak było, że miałbym ratę leasingu, dobijałoby mnie psychicznie, bo to nie chodzi o to, że tych czterech tysięcy by się nie miało na, na rok na ubezpieczenie, tylko psychicznie, kurde, wiecie, auto kosztuje tyle kasy i to widzisz. To jest jeszcze spoko, do, do, żeby to przeboleć, ale te cztery tysiące ubezpieczenia, no tego nie widzisz, a to jest no gruba kasa. Jak dla mnie to jest po prostu gruba kasa, nie? I dotarło to do mnie, że e, kupujesz za to, na co cię stać. I stwierdziłem właśnie, że kupię sobie nowszego, nazwijmy to Jumpiego, mm, za tyle, za ile mnie stać, nie? No i na nowo znowu szukaliśmy i finalnie e, Rafał, czyli właśnie mój mechanik, znalazł w Scyzorykach, czyli w Kielcach, busika, który właśnie sobie wracam, e, a dokładnie jest to Fiat, Fiat Scudo. Fiat Scudo dwa piętnaście, dwa piętnaście albo dwa szesnaście, muszę w papierach popatrzeć, ale chyba dwa piętnaście, dwa litry silniczek. E, jest klima, jest klima, jest komputer pokładowy, jest tempomat, co najlepsze, siedzenia, wszystko jest w skórze, nie? Więc wygoda jest, nie? Co tu jest jeszcze ciekawego? No podgrzewanie, klima, radio Bluetooth, to jest fajne, z racji tego, że ja nienawidzę słuchać reklam i jak jadę gdziekolwiek, to po prostu albo leci Spotify, albo Radio Nutka, czy cokolwiek, tam gdzie nie ma reklam, nie? Więc mogę sobie puścić swoją muzyczkę, swoje szatany i jestem uwolniony od reklam, więc to jest naprawdę fajna opcja. No, pełno elektryka, nie? No lusterka, takie rzeczy, to tu wszystko jest. Jak dla mnie nie jest to idealna opcja, którą chciałem. Przeważnie, czy przeważnie, chodzi głównie o to, że paka, nie? Paka jest taka, jaka była, ale Tak jak mówię, jestem z tego zadowolony, że kupiłem coś młodszego. W moim przypadku to jest osiem lat, no to to jest duża różnica. Ale kupiłem coś i mam to. Nie jestem zadłużony. Nie jestem zadłużony ani fizycznie, ani psychicznie. A do tych gabarytów jako tako jestem przyzwyczajony. Nie polepszyłem sobie gabarytowo, polepszyłem sobie jakościowo e, busika. Ten komfort jazdy czy dojazdu do roboty będzie lepszy. I to, że mam naprawdę wolną głowę od e, kredytu, leasingu i tak dalej i tak dalej. To jest jednak opcja taka, że... Znaczy, mi się spodobało życie e, bez zadłużenia. Nie wiem, jak to nazwać, ale wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli kupuję cokolwiek, kiedyś miałem tak, że telefon sobie wezmę na raty, konsolę sobie wezmę na raty, kompa wezmę sobie na raty, no i dobra, no co tam jest tam dwieście trzysta złotych i tak dalej, i tak dalej. No ale jak to się potem posumuje, no to kurde, zawsze jesteś w dupie z kosztami, nie? Z kosztami. Zawsze masz to psychiczne uwięzienie, że masz coś do zapłacenia, nie? A teraz tak mówię, dwa trzy lata temu, nie wiem, tak mi coś siadło na, na głowę, że wyzbyłem się, wy... pospłacałem po prostu wszystko to, co miałem na raty pobrane i teraz kupuję tylko za gotówkę i powiem wam szczerze, dużo lepiej się z tym czuję, dużo lepiej mi się żyje. Mam tylko do poopłacania tylko to, co jest no, typowe do poopłacania, tak? Czyli ZUSy, jeżeli chodzi o firmę, paliwo tyle, ile wyjeżdżę, to wyjeżdżę, ale nie mam rat. Ja jestem mega z tym szczęśliwy i wiecie lub nie, ja tam religijny za bardzo nie jestem, ale nie wiem, jaka tam opatrzność nade mną czuwała, że nie kupiłem tego jumpera, że się okazał taki, jaki był i naprawdę ja jestem z tego zadowolony. Dajcie znać w komentarzach, co, jakie wy mieliście w ogóle przygody z kupnem, czy to auta firmowego, czy, czy prywatnie, bo na pewno, kurde, na, jest tyle przekłamań w tych ogłoszeniach, że to <laughs> no, można, można godzinami chyba gadać, nie? No. I co jest najlepsze, no ludzie nie widzą problemu w tym. To jest, znaczy ludzie, w sensie sprzedawcy najczęściej nie widzą problemu, bo jest e, przemiał, nie? Tych ludzi i ludzie szukają tych aut. Tylko czy im po prostu tak, kurde, nie jest głupio czasami pisać takie pierdoły w tych ogłoszeniach, a potem, a to jednak nie, no bo to jednak e, troszkę inaczej wyglądało, wschód słońca był, to to było fajnie wyglądało, tu było wy, e, wiecie, no pod takim kątem zrobione zdjęcie i tego nie było widać, a to teraz nagle wyszło, a ten bieżnik to jeszcze na tych oponach jest naprawdę bardzo dobry, a to kurde, wiecie, no dwa milimetry tego rowka jest i kurde, on twierdzi, że to jest dobre, no Naprawdę, cudawianki się z tym wszystkim dzieją, brakuje chyba takiej naturalnej szczerości jeden do drugiego. Jestem zadowolony na chwilę obecną, przynajmniej zobaczymy, co będzie po czasie, jeżeli chodzi o Scudo. Aha, no to jest Scudo, dobra, muszę się przyzwyczaić. Teraz zostało tylko zrobić no, to typowy serwis pokupienny, czyli właśnie oleje, filtry i tak dalej. I zobaczymy, jak to wszystko będzie się kulało. Ja tam jestem dobrej myśli. Ja tutaj mam przejechane dwieście... Kurde, czekajcie. No, włącz się. dwieście czterdzieści tysięcy. dwieście czterdzieści tysięcy na dwa piętnaście rok, no to to jest według mnie taki w miarę uczciwy mm, ten mm, przebieg. Dajcie znać, jakie wy mieliście akcje, kupno, sprzedaż, w ogóle jak wy e, podchodzicie do tematu właśnie leasing, e, czy gotówka, jak finansować rzeczy firmowe i tak dalej, bo też jestem w sumie ciekawy waszej, waszego podejścia do danego tematu, nie? Na chwilę obecną moja wersja zakupowa jest taka, że albo kupujesz ty- na tyle, na ile cię stać, albo kupujesz nowe, bo nie wiem, czy drugi raz chciałbym się bawić w te przegrzebywanie tego, tego całego gnoju na internecie i kurde, gdzie, szukanie diamencików, nie? Bo ja wiem, oczywiście to, że kupicie nowe, też nie zawsze gwarantuje wam to, że jest to bezproblemowe. Przecież, nie wiem, może część z was kojarzy e, taką akcję, w sumie nawet nie wiem, jak się to skończyło. Tam Mercedes za milion i <laughs> nówka sztuka, a też z wadami był. I też Mercedes się na to wszystko wypiął. Tak jak mówię, nie wiem, jak to się skończyło, ale z tym ileś tam filmów było i też się to tak wlokło, nie? Ale raczej zbierać pieniądze i kupić nowe, albo na tyle, na ile cię stać w danej chwili, tyle kupujesz i musisz być z tego zadowolony. Takie moje podejście. Ja jeszcze biorę łyczek wody i jadę dalej. Na razie.